Moment depresji tych ludzi, moment rozczarowania, ale i moment wielkiego żalu praktycznie do wszystkiego. Do sytuacji, która ich zastała, do strat, które ponieśli, <clears throat> ale również do jak gdyby rządzących tymi miejscowościami. Spotykaliśmy się z ludźmi, którzy niejednokrotnie nie jedli, nie mieli co pić, nie mieli się w co ubrać. Był płacz, rozpacz, wielkie podziękowania, ale również <clears throat> zastaliśmy sytuację, gdzie było kilku kombinatorów, jak to wszędzie jest. Ale to, co żeśmy zobaczyli wracając, to był wielki szok. Wielka woda, wielkie błoto i bardzo duże zniszczenia. Jak tu koleżanka powiedziała, naprawdę to była kropla potrzeb. Tych potrzeb na pewno było dużo więcej. Był to 12 czerwca dokładnie, jak żeśmy pierwszy raz wyjechali. Za tydzień 19 czerwca pojechaliśmy z darami również. Z miejscowości Mysłów pojechał z nami sołtys i członek straży z ich darami. Wtedy żeśmy zastali ogrom błota na tych terenach. Ta woda już opadła, ale błoto, szlam, który pozostał, wtedy dopiero stwarzał ogrom sytuacji, jaka tam powstała. Ludzie wtedy dopiero poczuli, co ich spotkało. Gołe mury, opuszczone budynki, zerwane dachy, zalany sprzęt, zalane budynki, obrane ściany z tynków i wielkie potrzeby żywnościowe, ubraniowe, ale i potrzeby serca, dodania otuchy tym ludziom, wsparcia jakiegoś psychicznego. Kto tam nie był, kto widział w telewizji, co się tam stało, nie jest w stanie tego ogarnąć myślowo, nie jest w stanie tego zrozumieć, nie jest w stanie tego przekazać innym. To trzeba zobaczyć. Wielka przykrość, wielka strata, wielki szok, jak się tam jest na miejscu. Tym ludziom oprócz potrzeb finansowych, materialnych trzeba wsparcia duchowego. Oni nie są przez kilka lat w stanie podźwignąć się z tego, co się zdarzyło. Stracili wszystko, stracili swoje uprawy. Jest to hodowla chmielu, jest to hodowla owoców, jest to hodowla krzewów i nowalijek. Nie zostało im nic, nawet liście na drzewach zostały spalone. Najpierw przez wodę zniszczone, a później spalone przez słońce.
Ogrom materiału, który dostarczyła nam telewizja i nieszczęść spowodowało to, że postanowiliśmy się aktywnie bardzo przyłączyć do akcji. Urząd Gminy też wystosował już taką pomoc I my, jako nasza mała miejscowość, też pragnęliśmy się przyłączyć. Jak to miało wyglądać na początku, sami żeśmy nie wiedzieli. Porozmawiałam właśnie z jednostką OSP w naszej miejscowości. Bardzo chętnie postanowili przyłączyć się do tej akcji, bo cała akcja była właśnie organizowana w remizie OSP przez 2 dni. Ja do mieszkańców wystosowałam takie pismo przewodnie, że będzie zbiórka darów, tych pierwszych darów, czyli woda, pościel, ręczniki, żywność, środki chemiczne. I poprosiłam również księdza o to, aby ogłosił. I 2 dni po ochotnicy, strażacy przyjmowali. Z wielkim takim niepokojem żeśmy patrzyli na to, co będzie, jak ludzie odpowiedzą na nasz apel. I ochotnicy pojechali właśnie do gminy Wilków zawieźć te dary. Były również w zbiórce pieniążki, które żeśmy przeznaczyli właśnie na zakup środków żywnościowych. To była taka potrzeba, nie wiem, chwili, serca. Na pewno to, co żeśmy zrobili, to była kropla w morzu potrzeb, ale o taką kroplę też chodzi, prawda?
Przeprowadziliśmy zbiórkę dla powodzian. Byliśmy tym zaskoczeni wymiarem, jaką żeśmy tą pomoc otrzymali od mieszkańców, dla mieszkańców Wilkowa. Nie tylko mieszkańcy Wojsławic, jak również piekarnia pana Grzeczaka udzieliła dużej pomocy z Gniazdowa, piekarnia pana Paliki z Koziegłów i inne osoby. Było to bardzo dużo darów, które żeśmy zbierali. To było w sumie na dwa samochody, gdzie pomoc uzyskaliśmy w przewiezieniu tych darów. Koledzy z Huty Starej pomogli nam dotransportować drugim samochodem. Chciałbym z tej okazji podziękować tym darczyńcom, szczególnie mieszkańcom i tych osobom, te firmy, które wymieniłem, i strażakom z Huty Starej, którzy pomogli nam dostarczyć te dary.
Bardzo ludzie zadziałali. Zorganizowałam to u siebie w domu i pojechałam z tymi darami do Bierunia Nowego. Oczywiście zabrałam też dary od koleżanki, pani Czajkowskiej, która zorganizowała w swojej miejscowości w Nadwarciu. Chciałam serdecznie podziękować mieszkańcom mojej miejscowości i oczywiście w imieniu pani sołtys Barbary Czajkowskiej.
Wspólnie z dziećmi z mojej miejscowości postanowiliśmy zebrać dary. Później przekazaliśmy tutaj do gminy i zostały zawiezione tam na miejsce do mieszkańców, którzy potrzebowali. Z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim, którzy z dobroci serca właśnie oddali te dary. Były to pierwszej pomocy, takiej środki, żywność, odzież, środki czystości i mam nadzieję, że pomogło to osobom najbardziej potrzebującym.
Chciałabym z tego miejsca tu wszystkim podziękować za tak ofiarną. Zorganizowaliśmy to Rada Sołecka wraz z Ochotniczą Strażą Pożarną.
Również z mojej strony wielkie podziękowania wszystkim darczyńcom, którzy się przyczynili do złożenia wszystkich tych darów i pomoc w zorganizowaniu przywiezieniu na miejsce.
Nasza pomoc była skierowana dla rolników z gminy Czechowice-Dziedzice. Zawieźliśmy zboże, kiszonki, siano, ziemniaki do Lgoty i do Zabrzega. Zwróciłem się do starosty Kierasa, ażeby poprzez kontakty spróbował nam znaleźć te faktyczne miejscowości w miarę blisko od Pińczyc, żebyśmy dali radę zawieźć też te dary własnym transportem. Myśmy zawieźli dwa tiry tych darów. Czechowice-Dziedzice były na całe szczęście w tym nieszczęściu pod wodą około 3 dni. Tylko 3 dni. Zwracając się do nas o dalszą pomoc, którą jeszcze będziemy im dostarczać, zwracali się nie już o ziemniaki, nie o zboże, ale o siano, gdyż brakowało im traw. Jak żeśmy zostali przyjęci, to może świadczyć tylko reakcja jednego z rolników, który normalnie płakał.
Pragnę na ręce jednostki OSP w Markowicach przekazać dar od samorządu gminy miasta Koziegłowy, pompę szlamową dla jednostki aktywnej w tegorocznej akcji powodziowej w dowód głębokiego podziękowania i gorącego wsparcia na rzecz ochrony i bezpieczeństwa publicznego i przeciwpowodziowego. Dziękuję Panie Prezydencie serdecznie.
Dziękuję burmistrzu.
To jest sprzęt, mam nadzieję, że będzie służył.
Na pewno będzie służyła zgodnie ze swoim przeznaczeniem, będzie pomagała usuwać skutki, na pewno będzie wykorzystana godnie, sprawnie, tak jak powinna być.
Dziękuję. Dziękujemy.